Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak i chciałabym Państwu dzisiaj przedstawić taką bardzo szybką recenzję porównawczą całej rodziny Good Girl od Caroliny Herrery. Good Girl, czyli najpierw wyszła oczywiście Good Girl EDP. W 2016 roku powstała, jest to zapach kobiety pewnej siebie i uwodzicielki. Rodzina orientalno-kwiatowa, mnóstwo migdałów, tuberozy, myślę, że sporo bobu tonka, który naprawdę jest wyczuwalny. I oczywiście kakao. Kakao, które pachnie nawet trochę bardziej czekoladowo i trochę tak bardziej jak jakaś pralinka. Myślę, że zdecydowanie będzie się podobał kobietom, które lubią zapachy z ogonem, gdyż jest bardzo trwały, a jednocześnie oszałamiający i zmysłowy. Kolejny zapach to będzie taki troszeczkę delikatniejsza wersja Good Girl, ale już tutaj mamy akord deseru karmelizowanego, takiego śmietanowo-karmelowego deseru. Nazywa się ten deser Dolce de Leche i zdecydowanie jest to zapach bardziej apetyczny. Oczywiście mamy również kwiaty yang yang, mamy tangerynkę, mandarynkę, mamy również jaśmin i prażony bób tonka na bazie drzewa sandałowego. Myślę, że zdecydowanie ten zapach się spodoba kobietom, które wolą takie bardziej promienne zapachy. Zdecydowanie promienne, ale z charyzmą. Trwałość jest troszeczkę mniejsza niż Good Girl EDP. Kolejny zapach od Good Girl to już 2020 rok i Good Girl Supreme. Supreme, czyli obsypany brokatem. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, aby się nie pomylić, tylko od dołu, a potem już jest czyściutko. Mamy tutaj również dużo jeżyny, dużo jaśminu, więc taki troszeczkę przewrotny ten zapach, dlatego że wcześniej się jeżyna nie pojawiła w zapachu Good Girl. Myślę, że jeszcze dość sporo będzie takich syropowych niuansów na przykład właśnie z ciemnych kwiatów owocowych, z ciemnych, przepraszam, owoców leśnych. Jest to zdecydowanie zapach wyjątkowy, ma dużo wetywerii w składzie i prażony bób tonka. Polecam zdecydowanie dla kobiet, które lubią na przykład Opium od Yves Saint Laurent, a szczególnie wersję Intense. Trwałość zdecydowanie będzie najmocniejsza ze wszystkich Good Girl. I ostatni Good Girl, jaki wyszedł całkiem niedawno, w 2021 roku, to Good Girl Very, Very Good Girl. Very Good Girl, czyli mamy mnóstwo róży, mamy róże, róże i jeszcze raz róże, a potem mamy jeszcze czerwoną porzeczkę, liczi i sporo wanilii. W bazie również wetyweria. I myślę, że trwałość będzie najdelikatniejsza, najsłabsza, ale zdecydowanie zapach najbardziej promienny, najbardziej taki radosny i wręcz urzekający tą radością. Nuta typowo kwiatowo-owocowa, więc młodsze kobiety zdecydowanie się będą dobrze w nim czuły, ale jednocześnie takie przebojowe i takie pełne energii i pełne chęci życia.
Więc cała rodzina Good Girl to są 4 zapachy, ale mamy również i flankery, które nie pachną inaczej, które są po prostu inaczej podane. I tak Gold Glitter, Pink Glitter, również Dot, czyli z kropeczką, ten, który mamy z tyłu, Dot Drama, tak się nazywa, i Velour. I te zapachy pachną już tak samo jak Good Girl klasyczne, tylko po prostu są inaczej ubrane. I proszę nie mylić, że one pachną inaczej. Dziękuję pięknie Państwu za uwagę i do usłyszenia w kolejnej recenzji, w kolejnej szybkiej recenzji w pigułce.